Przede wszystkim, że jest to osoba ogromnie, ogromnie wrażliwa, która potrafi w rzeczywistości, nawet tej ponurej, dostrzec bardzo dużo piękna. Dla mnie Władysław Szulc, jego akwarele, ale też jego fotografie to jest przede wszystkim coś bardzo osobistego taka wrażliwość, niepowtarzalna. Dostrzegania piękna w szarości, w czymś, co nie, nie niesie w sobie takiego ewiden ewidentnego uroku. Władysław Szulc należy do grupy pracowników merytorycznych Muzeum Budownictwa Ludowego, czyli MBL z Kanzenu, którzy przyjechali, jak to się mówiło, z Polski w latach 60. To była znacząca grupa świetnie wykształconych przyszłych muzealników. Nie skończyłem studiów dyplomem. Miałem taką, no nie, powiedzmy, lekką taczkę z profesorem, dobrym, dobrym zresztą profesorem, ale która mnie właśnie zniechęciła całkowicie do pracy magisterskiej, ponieważ on był prowadzącym, ale byłbym byłby uzależniony od Pana, który mnie nie lubił i vice versa, prawda? Więc zrezygnowałem w ogóle z konsultacji na temat. Myślę sobie, bez, bez dyplomu dam sobie radę w życiu, ale nie będę musiał przepraszać się za, za jakąś taką no, nielojalność wobec siebie, trzeba by to powiedzieć. Nigdy nie był artystą, który łamie jakieś konwencje, który szuka czegoś nowego, poszukuje drogi formalnej, plastycznej. Więc można powiedzieć, że odwrócony plecami do wszelkiej awangardy jest sobą. Właściwie, czy maluje, czy fotografuje, mógłby tego nie robić. Jeśli to robi, to robi, dlatego że ma w sobie taką potrzebę powiedzenia coś dyskretnego podziwianym, uznawanym, uznawanym i niebudzącym kontrowersji. Znaczy nie słyszałam nigdy opinii, że komuś się nie podobają, nie podobają, no można tak powiedzieć, dzieła Szulca. Myślę, że pod wpływem mamy mojej, może genów, a także i tego, co widziałem u mamy, bo mama była malarką, malowała akwarelą. Odziedziczyłem po mamie nie tylko chęć malowania, ale także to, że akwarelą malowałem w życiu najwięcej obrazów. Troszkę później, w szkole już, już podstawowej, zacząłem rysować. Yy, Twarze kolegów, profesorów, no to, to mi się już że tak powiem utrwaliło. W pewnym momencie yy, uważałem się raczej za fotografa niż, niż malarza, bo to zdominowało tak w moim życiu yy, wiele rzeczy. Yy, to, yy, to mógłbym tatę swojego yy, nazwać tym, który inspirował, bo fotografował przed wojną bardzo dużo. Lubił fotografować zabytki, krajobrazy, no tak po swojemu, po amatorsku, ale, ale to był taki taty konik w wolnych chwilach. tak zwanym pięcioksięgiem, czyli pięcioma tomikami, no to sobie nie, nie mogę wyobrazić, żeby przynajmniej e, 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 jeden tomik nie miał okładki zrobionej przez Władysława Szulca. I to już było takie e, braterstwo krwi. Zaczęło się wtedy. M to, mój tomik. z Agrody i jest e, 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 Stygmatyzowany przez Władysława Szulca. Jest jego fotografia, zresztą bardzo piękna, ponieważ jednym z takich tematów ważnych w jego twórczości to są okna i drzewa. Ten motyw się powtarza, tam jest taki element nawet metafizyczny, kiedy ten błysk w tym oknie, nie wiadomo co, co, się, co się dzieje, coś tajemniczego. Więc to, to była pierwsza okładka. No a druga okładka to do takiego tomiku, który wydało wydawnictwo literackie w Krakowie, Okrągłe Oko Pogody, to była druga okładka, akwarela zresztą, która wisi u mnie, u mnie nad na, na biurkiem. Schulz zawsze wyszukiwał e, niuanse, odcienie. E, jakoś to nawet nie pasowało by trochę do samej jego postaci, tego brodatego, przystojnego mężczyzny. E, taka, taka delikatna czułość w stosunku do tego, co patrzy. Bo przecież bardzo piękne bukiety, nie tylko te tych no żywych kwiatów, ale bukiety zwiędłych kwiatów, które są tak piękne, że aż budzą optymizm, że jakby za chwileczkę miały zmartwychwstać, jakby były zapowiedzią nowego życia. Znalazłem sobie taki ekwiwalent dla człowieka i to było drzewo. Drzewo jako ten element taki pianowy, prawda, reprezentujący również życie, życie, no, powiedzmy, natury. Jego prace wiszą w moim, w moim pokoju, w mojej sypialnej. I już od, od samego rana, kiedy, kiedy otworzę oczy, mam, mam, mam z nimi kontakt. Schulz lubi, jak mu się coś rozlewa, jak wychodzi jakaś e, niespodzianka w akwareli. Ta jego zdolność rejestrowania rzeczy, które normalnie oko nie widzi, bo wydaje się za szare, za monotonne, za coś co, coś, co już przeminęło, jakby straciło swój urok. Padło się na pomysł, bo to tych, ojców tego pomysłu było wiele, żeby zrobić taką, taką książeczkę o, o Sanoku. Rodzaj takiego większego folderu. Na początku nie wiedzieliśmy, że, że to się rozrośnie do książki. Pomysł też dotyczył. Yy... Takiego uzupełnienia, nie ilustrowania, ale uzupełnienia tekstów yy, fotografią i malarstwem yy, innego człowieka. Ta, ta moja już tak ta, ta się, ta się zadomowiła, to przypomina trochę taką kulę śnieżną. Puszczamy małą kulę, a ona później nabiera, nabiera, nabiera masy. I jakoś, jakoś, e, e, my jesteśmy tacy, tacy bliźniac. I rzeczywiście jestem temu od rzeczywistość.